Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable i dzisiaj, ja wiem, że jesteśmy spóźnieni i wiem, że był live, ale stwierdziłam, że jeszcze raz sobie omówimy tutaj tak na spokojnie na filmie aktualizację, która została dodana tutaj do właśnie Star Stable w zeszłą środę. W tą, co była teraz, jakby tu będziecie mieć datę. No, także jak widzicie, ja już tutaj mam tego nowego konia, to jest Morgan. Na live wczoraj około północy rozmawialiśmy sobie o nich dość tak obszernie. Oczywiście kupimy dzisiaj jeszcze jednego, żeby nie było. Dlaczego ja mówiłam od samego początku, że one mi się nie podobają i utrzymuję to, absolutnie utrzymuję to, że nie podobają mi się ich maści, chociaż maści, dobra, jeszcze maści nie są o tyle złe, jak po prostu to. Ja po prostu jestem przerażona tym, tą szerokością tutaj. To jest straszne, naprawdę, nie wiem, ja... Generalnie te konie nie wyglądają tak bardzo źle, okej? Jak myślałam, że będą wyglądać. I zaraz ktoś mi tutaj będzie zarzucał, że a to po co grasz w SSO? No gram, bo lubię tą grę i coś takiego strasznie, ale to strasznie mi się nie podoba. Dajcie znać, czy Wam też to przeszkadza, bo ja uważam, że naprawdę tutaj trochę przegięli z tą szerokością pomiędzy tymi oczami. Ale dobra, to jeszcze jest do zniesienia, ok? Ich animacje są naprawdę bardzo fajne. Tutaj nie mam do czego się doczepić. Mi w wyglądzie ich najbardziej przeszkadza to, że mają właśnie tutaj tak szeroko te rozstaw oczu, plus ogon, który mocno odstaje od tyłka. To jest takie coś, co psuje, powiedzmy, wygląd być może tego konika. I jeszcze jedna rzecz, do której... Hejo! O Jezus! <laughs> Dzień dobry, Ankę. Ankę Pure Cat. Pure Cat. Bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. No więc do tego mogę się doczepić. Maści nie są aż takie złe. Ich animacje to jest naprawdę petarda. Słuchajcie, ja nie wiedziałam, że aż tak będą mi się podobały ich animacje, bo jak były na zapowiedziach, to aż tak fajnie to nie wyglądało. A jak zaczęłam na nim galopować wczoraj, to te animacje są takie smooth, wiecie, kurde, polskiego słowa zapomniałam, takie gładkie, o, takie, no, wiecie, takie, ta głowa tak się rusza fajnie, to jest naprawdę spoczko. Że co? O, siema! <laughs> Dzień dobry, czekajcie, bo... O, Acia, o, sam Bowcake. Dzień dobry, dzień dobry. No, więc czekajcie, odpiszę. No, dziewczyny, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Więc to jest to, co mi się w tych koniach nie podoba. Maści są fajne, aczkolwiek na Instagramie dziewczyna zrobiła takie troszkę przemalowanie tych koni i moim zdaniem one jej wyszły dużo lepiej niż tutaj. Tak!
Tak. <laughs> W sensie nagrywam, do znajomych mam chyba full listę, więc też ciężko. No, więc no gdyby te maści były troszkę bardziej dopracowane, ta jest naprawdę fajna, ta mnie zauroczyła, bo wygląda naprawdę dobrze. Te jabłuszka tutaj, te cztery skarpetki, naprawdę wygląda to ładnie. Ta też nie jest taka najgorsza, aczkolwiek pomyliłam tego konia z tym starym Morganem, bo są mega podobne. To nie jest nic złego oczywiście. Ta mi się totalnie nie podoba. Oczywiście to jest też moja osobista opinia, każdy może mieć swoją, nie chcę tutaj nikogo obrażać i w ogóle. Chcę Wam tylko powiedzieć, no jakby, że mi się to nie podoba. Tutaj mamy gniadosza, który też jest bardzo ładny moim zdaniem. I jelonka, który też jest naprawdę ładny. Ale te maści, jeśli mi się uda je tu wkleić, to je Wam wkleję, które dziewczyna stworzyła na Instagramie, wyglądały milion razy lepiej. I mam nadzieję, że te maści wejdą tutaj do gry, bo naprawdę są prześliczne. Jeśli miałabym jakiegokolwiek jeszcze kupować, to mega się zastanawiałam właśnie nad tym gniadoszem, bo jest po prostu ładny. Jest po prostu ładny, jest ładny, zwykły, prosty i nic tutaj wiele też nie trzeba dodawać. No po prostu jest okej. W warkoczykach chyba mi się podobają najbardziej. Jeszcze w tej krótkiej grzywie mogły być, ale ta krótka grzywa jest też tutaj tak śmiesznie ścięta. No ale dobra, jest to jest. Koreczki też całkiem spoko. Ten Irokez, którego praktycznie nie widzę. Nie wiem, też mi się coś w nim podoba, w tych koniach. Nie wiem dlaczego. Naprawdę są spoko animacje. Bardzo mi się podobają te animacje. Nie wiem, no nie wiem. Ten Irokez też wygląda dobrze. No więc to też jest spoko. Ja myślę, że kupimy sobie tego z Irokezem, jak już mamy jakiegokolwiek dzisiaj kupować, ale to muszę najpierw odłożyć wszystkie rzeczy, żebyśmy po prostu, no. I jeszcze sobie o czymś pogadamy, ale to już jak pojedziemy do stajni, bo wczoraj na live też zauważyliśmy wszyscy, że te kuce, te konie są straszliwie małe, ale to tak straszliwie małe. Hero. Może być Hero, może być wałaszkiem, może być młodym wałaszkiem. O, Hero. Bardzo ładnie, bardzo mi się podoba, proszę bardzo, kupujemy konia. Więc tak, bardzo mi się podoba, <laughs> ale nie to, że są tak małe. Naprawdę, słuchajcie, one bliżej im do kucyka niż do konia, a one wzrostowo wcale nie odbiegają bardzo od Belgów, bo patrzyliśmy, że one mają od 1,40 m do 1,60 m i to jest taki przedział, gdzie naprawdę one mieszczą się jeszcze, słuchajcie, w No w tym przedziale belgowym, że tak powiem, a one naprawdę są no, bliżej im do kucyka. Zaraz to zobaczymy. Zobaczmy sobie też jeszcze ich maści, bo to jest ciekawe, generalnie maści, ich chody. Naprawdę są ładne te chody. Zobaczmy sobie wszystkie. Ubierzemy tego koniucha. Co to jest? A to jest podstawowa. Dobra, to to, a to jest podstawowa, to możemy ją wyrzucić od razu. To też już jest podstawowa. Okej, no więc tak, wyglądamy następująco, moim zdaniem bardzo ładnie. <laughs> Dalej mnie kolą te oczy szerokie, dalej mnie koli ten ogon odstający, ale naprawdę maści dają radę i wygląda to naprawdę dobrze. Fajnie, fajną mają głowę tak od boku. Fajną mają budowę w ogóle te konie, fajnie się ruszają, są mega elastyczne, moim zdaniem są mega elastyczne. Też się nie chcę jakoś mocno na tym rozwodzić. Czekam na to, aż SSO doda, wiecie, wodze <laughs> napięte, a nie takie rozwalone, luźne, bo to by było też bardzo fajne. No, od razu inaczej by gra wyglądała, no nie? Jakby po prostu troszkę te wodze napięli. No i dobra, przechodźmy sobie do szybszego galopu. Nic tutaj się złego nie dzieje, serio. Nie widzę, żeby jakiś tyłeczek odpadał czy coś. Tutaj fajnie pracuje szyja, ale no spójrzcie i powiedzcie, że im bliżej nie jest do kucyka. Naprawdę im totalnie bliżej jest do kucyka. No i dobra, jedziemy mega szybkim galopem i mamy zatrzymanie. Zatrzymanie jest spoko. Najgorsze zatrzymanie, jakie mają konie tutaj w SSO, to są chyba fryzy. Zobaczmy sobie jeszcze raz. Ciap. Bardzo szybkie, takie, no, spoczko. Bardzo fajne, naprawdę ładna jest ta maść. Ale no jednak bywało, że widziałam po prostu ładniejsze. No i dobra, dębowanie. Dębowanie też jest takie, no, nie ma nic tutaj złego. Jeszcze raz sobie zobaczę. No, także, no co, no jest dębowanie, to jest. I teraz sobie możemy przejechać jeden wyścig. A to jest ten Tines, dobra. Gdyby one były troszkę większe. Aha, ja nie mogę. A nie mogę, dobra. Bo myślałam, że ten, nie mogę, a to po prostu wyłączyłam sobie. Gdyby one były troszeczkę większe. Serio, to tak mnie boli, że one są takie małe. Nie wiem, jak ja widzę tak małe konie, to aż się nie chcę trenować. Ja nie lubię jeździć na kucykach i też się zastanowiliśmy na lewie, jak to będzie wyglądało, wiecie, jak te nowe postacie dojdą i one będą większe. I jak te większe postacie będą wyglądały na tak małych koniach. W ogóle SSO nie sprawdziło tych wielkości. Jakby kuc islandzki, mimo że w naturze jest mniejszy, to tutaj jest większy od tego. I to jest takie, wiecie, ja wiem, że to nie jest realistyczna gra i w ogóle, i w ogóle, ale SSO naprawdę, jeżeli już chce robić konie w grze i odwzorowywać rasy, to mogliby sprawdzić, słuchajcie, ile wzrostu ma tamten kuc, ile wzrostu ma ten, bo to jest naprawdę No przykre, że te konie, no jednak tym wzrostem zostały trochę skrzywdzone. Dajcie znać, czy wam się podobają, dajcie znać, czy wam się nie podobają. Ja wam tylko chcę właśnie je porównać do tego Islanda, bo wczoraj to robiliśmy i po prostu ja byłam w szoku. Zobaczcie sobie. To jest Island. No to jest kucyk. A kucyk jest większy teraz niż ten. Czekajcie, tak ładnie się ustawię tutaj. Okej, dobra, mamy to. No, więc proszę bardzo. <laughs> To jest kuc islandzki i ja chyba wyjadę nimi, wiecie? Bo jak ja sobie nimi wyjadę, to będzie lepiej to wyglądało. Też zmienię. No, ten kuc islandzki jest milion razy ładniejszej budowy, w sensie... <clears throat> To widać, że to jest kucyk, ale no do naszej postaci on wygląda na bardzo dużego. I ta głowa jest taka duża i to wszystko. No wygląda na dużego. On, nie wiem, czy on nie ma większej głowy nawet od dzikusów. Albo od szajerka. Nie, no od szajerka nie, z tego co widzę to nie. No ale jest po prostu bardzo masywny jak na kuca. Jest świetny. Jest po prostu świetny. I zobaczcie. To jest koń, który ma do 1,40 m, a to jest koń, który ma od 1,40 m. Więc no, to jest kucyk, a to nie. I to jest właśnie ten główny ból. <laughs> Serio, ja nie mam nic do tych koni, naprawdę. No, przecież mam trochę, dobra, mam trochę. Ale no byłoby to do przeżycia. Bo animacje naprawdę spoko. No, także chyba to by było na tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie koniecznie znać. Aha, bo jeszcze chyba był nowy sprzęt, z tego co widziałam. To tutaj mamy takie brązowe siodełko ze srebrnymi tymi strzemionkami. Tu mamy takie, o, taki pad, tak? Czapraczek taki. Tu mamy też do tego siodełka ogłowie. Spoko, ale nie moje klimaty jakoś to ogłowie, wolę takie standardowe. Reszta też spoko. I to chyba wszystko w sumie. Cała reszta już, całą resztę już widzieliście. No, także tak. Ubranie, chyba z ubrania nie ma nic nowego, poza, no to cała reszta. <laughs> Ta sukienka, no nie wiem, to nie. Nie, też nie moje klimaty, no ale dobra. No i zwierzaczki, czyli tutaj nic nie ma. No, także koniec aktualizacji chyba. Czekajcie, jeszcze sprawdzę, czy na pewno, bo nie jestem pewna. Zobaczymy, może coś tam jeszcze było napisane. Dobra, misiaki, słuchajcie, jest jeszcze jedno, czego ja nie ogarnęłam. Mamy tutaj wyścig Gulimero. Gulimero, tak? Czekajcie. Ła, nie, Gulimero, dokładnie. O, hej, Rety, ale hala jeździecka. Jestem Gulimero Geda, jeden założyciel wyścigu, bla, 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 bla. Super. <laughs> Dziękuję bardzo. Porozmawiamy z tobą. Super, dziękuję bardzo. Tak, ścigamy się. Ukończ wyścig i PD żadnego nie dostajemy, także... Aha. Luzytan, Andalus lub Paso Fino.
Także no, <laughs> musimy wrócić do stajni po innego konia. Dobra, mamy naszego Pasofino, Jade. Nie wiem, czy dam radę ubrać na niego te wszystkie rzeczy. O, dam radę. O, dam radę! Jej! Cóż za radość! Kurczę, od razu inaczej na takim większym koniu. Masakra, to jest taka różnica. W ogóle fajnie, że to zrobiliśmy, bo naprawdę sami możecie odczuć też nawet na tym nagraniu, jaka to jest ogromna różnica w porównaniu tych koni. Ja zaczęłam naprawdę doceniać Pasofino. Ich animacje nie są jakieś super urzekające i tak dalej, ale no zupełnie inaczej się na tym koniu jeździ. Także serio, naprawdę tak mi jest przykro, że te Morgany są tak małe. Naprawdę, strasznie mi jest przykro. No i dobra, jedziemy na ten wyścig. Zobaczymy, co tam ciekawego zrobili. O Jezu, tak grzywa. Dobra, tak, ukończmy wyścig. Jezu, jaki mały! Jak się wyciszyło wszystko w ogóle. Jaka muzyka! O kurde. Okej, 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 a ta, okej. Matko, w ogóle to jest tak niebezpieczne z tymi donicami, tak w realu. Jaka muzyka! O nie! O kurde. Strasznie, strasznie dziwny, naprawdę mega dziwny wyścig. Ach, tutaj, dobra, dobra, dobra. Okej. Oh my gosh. Okej. Okej. Jakby spoko. <laughs> Spoko, nie mam nic do wyścigu, jest króciutki, spoczko, śmieszny, muzyka. No i dobra, no to teraz już chyba... O, 8. poziom tym wbiliśmy, bardzo się cieszę. No, także to już by było na tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapeczkach, komentarzach i subskrypcjach. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam i pamiętajcie, że generalnie to jest tylko i wyłącznie moja opinia. Czekam na Wasze, każdy ma prawo wyrazić swoją opinię. I ostatnie, co chciałam powiedzieć, to bardzo dziękuję moim wspierającym. Macie ich tutaj wypisanych wszystkich. Jeżeli chcecie dołożyć do grona naszych wspierających i być tutaj również na odcineczku, mieć dostęp w pierwszej kolejności do filmów, naszą grupę taką tajną na Discordzie, czy grupę, no w sumie grupę, no, <laughs> to też zapraszam, no jakby co, to wszystko jest tutaj na dole wypisane, także dziękuję bardzo raz jeszcze, buziaczki dla was wszystkich, trzymajcie się, pa!